Chyba już wiesz, że nasz dom jest bardzo duży. I dzięki temu, że jest duży, mamy dużo pomieszczeń i dużo miejsc i przestrzeni na to, żeby gubić rzeczy. A mi bardzo często się zdarza, że nagle zostawiam gdzieś książkę albo zostawiam zeszyt, długopis, nagle nie wiem, gdzie są te moje rzeczy. I bardzo często w tych momentach zaczynam i zwracam się do Pana Boga i mówię mu po prostu: Panie Boże, gdzie znowu zostawiłam tą książkę, gdzie zostawiłam ten zeszyt, który jest mi teraz potrzebny? Z ogromną ufnością. I po pewnym czasie, bardzo często jest to minuta albo 2 minuty, nagle, aj, już pamiętam, to było to krzesło, albo to jest na tym stole. I w tym momencie pomyślałam, myślę sobie bardzo często, nie, że tak naprawdę Pan Bóg, On słucha i jest z nami w każdym momencie. I On tak naprawdę jest z nami i cieszy się, kiedy my z wiarą pytamy Go. I najważniejsze jest to, że robimy to z wiarą. I chociaż są to rzeczy takie proste i banalne, jak Panie Boże, gdzie zostawiam mój zeszyt, albo gdzie jest mój sweter, który teraz chcę założyć, nie wiem gdzie jest, ale jeżeli robię to z wiarą, to On odpowiada, bo Panu Bogu bardzo podoba się serce, które jest pełne wiary.